Około 1,5-kilometrowy odcinek ulicy Pabianickiej jeszcze w tym roku miał doczekać się remontu. W grę wchodzi rozbudowa jezdni, chodników, zatok autobusowych, skrzyżowań, przebudowa przepustu i wykonanie oświetlenia drogi na odcinku od ronda do granic miasta. Pieniądze na realizację inwestycji są zabezpieczone w tegorocznym budżecie województwa łódzkiego. Jest to kwota 4 700 000 złotych. Prace nad przebudową miały rozpocząć się latem. Takie deklaracje padały jeszcze na początku roku ze strony Wojewódzkiego Zarządu Dróg. Póki co żadne prace się nie rozpoczęły. Okoliczni mieszkańcy za pomocą radnego powiatowego Marcina Rzepeckiego postanowili głośno powiedzieć o swoim problemie.
Spotykamy się na ulicy Pabianickiej, ulicy, która jest wizytówką miasta Bełchatowa dla tych wszystkich, którzy wjeżdżają do naszego miasta ze strony Łodzi, Pabianic. Niestety wizytówką, z której ci ludzie nie do końca mogą się cieszyć. Mianowicie, jak Państwo widzą, ruch na tej ulicy jest bardzo duży, a ta ulica od samego początku nie ma ani chodnika, ani ścieżki rowerowej. Nawierzchnia też daje wiele do życzenia. W związku z tym postanowiliśmy Państwu właśnie w taki sposób, trochę dramatyczny, ale jeszcze dzisiaj spokojnie i pokojowo przedstawić nasze postulaty i nasz problem. A problem jest poważny. Oczywiście, otóż, proszę Państwa, od zeszłego roku oczekujemy na to, że ta inwestycja ruszy. Tak jak słyszeliśmy tutaj, jesteśmy po inwestycji w postaci kanalizacji, która jeszcze bardziej zniszczyła pobocze drogi, czyli pobocze ulicy Pabianickiej. Oczywiście inwestycja bardzo ważna i potrzebna, ale od zeszłego roku słyszymy o tym, że mają ruszyć budowa chodników i ścieżek rowerowych. Następnie mieliśmy informację o tym, że inwestycja ruszy na wiosnę, później, że w czerwcu. Jesteśmy 27 czerwca, jak Państwo widzicie, nigdzie w okolicy nie ma ekip pracujących, nie ma robotników, którzy rozpoczynaliby pracę przy remoncie tej ulicy. Dlatego dzisiaj za moim pośrednictwem przekazujemy petycję nie tylko do Zarządu Dróg Wojewódzkich, który jest administratorem tej drogi, ale również i do miasta i powiatu, czyli do prezydenta miasta i do starosty powiatu bełchatowskiego. Chcemy od zarządu dróg otrzymać następujące informacje. Chcemy wiedzieć, kiedy w tym roku ostateczny, nieodwołalny termin rozpoczęcia budowy tej drogi. Dwa, chcemy znać ostateczny, nieodwołalny termin zakończenia remontu tej drogi. Chcemy wiedzieć, na jakim etapie jest przygotowana dokumentacja do procesu inwestycyjnego. Wiemy, że jeszcze nie ma pozwolenia na budowę. Decyzja środowiskowa jest na etapie uzgodnień. Nic się w tej sprawie nie posuwa do przodu. Wszyscy mamy ciągle od pewnego czasu informację, że ta inwestycja już jest na czasie, już rusza. Nic się w tej sprawie naprawdę nie wydarzyło, bo jak Państwo widzą, prace jeszcze nie ruszyły.
Nie ruszyło się faktycznie nic, a mieszkańcy są zdesperowani. Od ronda do granic administracyjnych miasta nie ma także bezpiecznego przejścia dla pieszych.
Naprawdę czekamy tyle lat i to się z roku na rok, wtedy, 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 a już się czeka 70 lat. Po wojnie tyle lat, jak było, tak jest. Naprawdę jest niemożliwe, co wychodzi. My już nie możemy chodzić tutaj. Już dość tego wszystkiego. Wiele się To jest naprawdę dość tego wszystkiego już, no. Bo już jest za długo, z roku na rok, z roku na rok, z roku, chociaż jedną stroną. Dzieci stoją, proszę Państwa, na błocie, w śniegu, w deszczu, nie ma, do MZ-ki wejść nie można, bo jest w dużym MZ-ka wjeździe, wejść człowiek nie może. No. Już dość naprawdę tego wszystkiego mamy. Jeżeli nie będzie inaczej, my zrobimy blokadę. I nie pozwolimy, to jest naprawdę dość. Dość tego wszystkiego, to już tyle lat się nam zwłóczy. Tyle było starań, tyle było podań tego wszystkiego, wszystko na marne. Z Łodzi nie jeżdżą tutaj, nie widzą, jak tutaj wygląda sprawa, a to naprawdę jest bardzo źle. Ja pół roku leczyłam nogę, bo się potukam o kamień. Także naprawdę wstyd nawet, jak tutaj władza przechodzi, jak tutaj władza, no jak tutaj władza nie widzi, jak tutaj jest. Bezpieczeństwo tutaj jest. Przecież ulica jest dla samochodu, a nie dla ludzi. To jest dość tego wszystkiego już, już za długo czekamy. Naprawdę za długo czekamy.
Jeżdżę rowerem do lekarza czy gdzieś tego, nie? No to chodnika nie ma. A jadę jezdnią, jezdem po zawale, nie daj Boże, że mi się trafi na drodze drugi, to kropnę z tego rowera tego i auto mnie rozniesie, także później szybą trzeba przejść, we worek mnie włożyć, o.
Najgorsze to są dzieci, proszę Państwa, no bo przecież wychodzą z MZ-ki i muszą z kilometr tutaj, czy 400 metrów, czy 200 dojść, a samochody wyprzedzają się nawet kiedy idzie pan poboczem, to przy wyprzedzaniu czuje się pan niebezpiecznie, bo tutaj nie ma krawężników, prawda? Jest wszystko równe, w związku z tym jest taka sytuacja, jaka jest.
Problem wydaje się być naprawdę poważny, jednak wątpliwe jest, że przebudowa ulicy Pabianickiej faktycznie w najbliższym czasie ruszy.
Myślę, że ulica Pabianicka, tutaj sprawa jest nadal bardzo aktualna i tutaj nic się nie zmieniło. Determinacja i gwarancje ze strony Zarządu Dróg Wojewódzkich i marszałka województwa o przebudowie tej drogi są aktualne. Przygotowywane są w tej chwili procedury przetargowe na wyłonienie wykonawcy dla tego działania. Tak nas zapewnia Zarząd Dróg Wojewódzkich. I jeżeli nie w tym roku, to na pewno w przyszłym ta inwestycja nie tylko zostanie rozpoczęta, ale i zakończona. Chcielibyśmy, aby było to, żeby to były inwestycje, które będą skorelowane do siebie, żebyśmy nie rozpoczęli działania takiego, że oto przebudowujemy Czapliniecką i nagle również przebudowujemy ulicę Pabianicką.
Jednak przebudowa skrzyżowania ulicy Czaplinieckiej i Alei Włókniarzy również stanęła pod znakiem zapytania. Tutaj jednak problem leży gdzie indziej. Choć wszystkie dokumenty są podpisane, a firma gotowa do rozpoczęcia prac, to jednak żadne roboty się nie rozpoczęły.
Firma wybrana, wykonawca gotowy do prac. W momencie tak naprawdę przekazywania placu budowy i spraw związanych z obsługą prawną zostaliśmy poinformowani przez Urząd Wojewódzki, czyli organ, który wydaje pozwolenie na tą inwestycję, bo jest to droga krajowa, iż jeden z właścicieli gruntów, mieszkaniec, właściciel pobliskiego skrzyżowania złożył odwołanie od tego pozwolenia na budowę.
No, argumentując to tak naprawdę niedograniem spraw związanych z gruntami, z przekazaniem gruntów. My na to się do końca nie zgadzamy. Uważamy, że z naszej strony zostało zrobione wszystko, co możliwe. Żyjemy nadzieją, że Generalny Inspektor Nadzoru Budowlanego, bo to odwołanie poszło do Warszawy, na tą decyzję, którą wydała pani wojewoda, podtrzyma i tak naprawdę będziemy mogli już zacząć realizację.
Kiedy rozpocznie się realizacja, tego na razie niestety nie wiadomo.
Firma jest gotowa, kwestia tylko decyzji z dnia na dzień wejście. Czekamy, kontaktowaliśmy się z inspektorem nadzoru budowlanego. Te dokumenty już u niego są, czyli pozwolenie na budowę, projekt i odwołanie tych państwa, tego właściciela gruntu. No, żyję, że to będzie, nadzieją, że to będzie niezbędna zwłoka, tak? Czyli w kwestii, no nie wiem, kilku tygodni ta decyzja zapadnie poprzez Generalnego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Jeszcze raz mówię, my jesteśmy przygotowani, firma gotowa do wejścia w teren, materiały przygotowane, kwestia tylko i wyłącznie uprawomocnienia się tej decyzji.
Spór toczy się o maleńki kawałek trawnika po zachodniej części ulicy Czaplinieckiej, który należy do znajdującej się tam posesji.
My w zamian za to dajemy grunt po drugiej stronie jego posesji i to było dograne. No, roszczenia wzrastają, my nie możemy zgodzić się na zwyżkę tych roszczeń. Uważamy, że to, co zostało domówione wcześniej, to jest wystarczające i tutaj no, nie można narażać miasta i narażać się na przyszłe zarzuty o niegospodarność w momencie tego. Takiej zamiany, jaką proponuje po raz kolejny innej właściciel tych terenów. No zobaczymy. No, szkoda, że taka decyzja blokuje tą inwestycję tak bardzo potrzebną dla nas wszystkich i myślę też dla tego właściciela.
Już wiadomo, że kluczowa dla zmotoryzowanych inwestycja, która miała rozpocząć się teraz, a zakończyć w ciągu dwóch najbliższych miesięcy, będzie miała opóźnienie. Jakie? To zależy, jaką decyzję wyda Generalna Inspekcja Nadzoru Budowlanego.